Drzwi przydrożnego baru skrzypnęły, gdy do środka weszła drobna sylwetka, wpuszczając promień zachodzącego słońca, który przeciął zadymione powietrze. Śmiechy ucichły na sekundę, wystarczająco długo, by każda para szorstkich, wytatuowanych oczu odwróciła się w jej stronę. Nie mogła mieć więcej niż szesnaście, może siedemnaście lat. Miała na sobie znoszoną, zbyt dużą kurtkę skórzaną, ubłocone trampki i podarte dżinsy. Jej włosy były związane w niedbały kucyk. Zawahała się, ściskając brzegi kurtki jak zbroję, gdy oczy wokół niej napełniły się zdziwieniem, ciekawością, a potem śmiechem. Na początku nie był złośliwy, bardziej jak niedowierzanie, które rozchodzi się po tłumie, gdy coś wydaje się nie na miejscu. Ale potem śmiech się pogłębił, kilka gwizdów odbiło się echem po sali. Iron Wolves, jeden z najbardziej budzących strach klubów motocyklowych w hrabstwie, nigdy nie widzieli nikogo takiego, to przyszedłby sam. Nastolatka stojąca wśród zarośniętych mężczyzn, którzy dosiadali stalowych potworów i żyli według zasad starszych niż ona sama. Największy z nich, Tank, odchylił się na krześle i roześmiał. Co to ma być, zagubiona harcerka? Pokój znów eksplodował śmiechem, butelki zabrzęczały, buty uderzyły o podłogę. Ale dziewczyna się nie poruszyła. Stała tam, oddychając powoli, aż hałas zaczął cichnąć. Wtedy to zauważyli. Naszywkę na plecach jej kurtki. Zanim pójdziemy dalej, jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i w siłę cichej odwagi, prosimy, polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam szerzyć historie, które przypominają światu, że dobro wciąż istnieje. Naszywka nie była zwyczajna. Stara, kolory wyblakłe, ale słowa wyraźne. Iron Wolves, członek założyciel. Po sali przeszedł szept. Mężczyźni, którzy jeszcze chwilę temu się śmiali, nagle się wyprostowali, spoglądając po sobie z niedowierzaniem. Takiej naszywki nie dało się kupić. Należała do legend, do pierwotnych jeźdźców, którzy założyli klub dziesiątki lat temu, na długo zanim większość z obecnych w ogóle do niego dołączyła. Dziewczyna odwróciła się powoli, patrząc im prosto w oczy. Jej głos drżał, ale nie ukryła się za nim. Ta kurtka należała do mojego taty, powiedziała cicho. Eli Rivers. Po pomieszczeniu przeszła fala ciszy, zimna jak wiatr. To imię, Eli Rivers, było wyryte w pamięci każdego mężczyzny tam obecnego. Był jednym z najlepszych jeźdźców Iron Wolves, liderem, człowiekiem, który nigdy nie cofał się przed walką ani przed zrobieniem tego, co słuszne. Zginął lata temu w wypadku na Route sześćdziesiąt sześć, ratując rodzinę uwięzioną w płonącym samochodzie. Nikt z nich nie widział jego córki od pogrzebu.
A teraz stała tu przed nimi, w jego kurtce. Nazywała się Mira. Nie przyszła wspominać, przyszła po pomoc. Jej matka była ciężko chora, rachunki piętrzyły się, a nikt w miasteczku nie chciał pomóc. Nie wiedziałam, dokąd jeszcze mogę pójść, przyznała cicho. Mama zawsze mówiła, że bracia taty nigdy nie pozwolą nam upaść. Jej słowa spadły jak grzmot. Śmiech zgasł. Twardzi, głośni, dumni mężczyźni siedzieli teraz w milczeniu, ze wzrokiem pełnym wstydu. Eli był jednym z nich. Przysięgali, że zaopiekują się jego rodziną. Ale lata minęły, a obietnice wyblakły. Teraz jego córka stała tu, niosąc jego pamięć i jego naszywkę. Tank, ten sam, który śmiał się najgłośniej, wstał powoli. Gdy mówił, głos mu zadrżał. Mała, nie powinnaś była przychodzić tu sama. Zdjął czapkę, przetarł dłonie po twarzy. Wokół niego motocykliści wymienili spojrzenia, krótkie, znaczące. Bez słów było jasne, podjęto decyzję. Tej nocy Mira wracała do domu w konwoju grzmiących silników. Iron Wolves znów połączyli siły, jak za dawnych czasów. Światła ich motocykli rozcinały ciemność dróg. Nie tylko pomogli jej naprawić dom, odbudowali go. Następnego ranka sąsiedzi patrzyli z niedowierzaniem. Jak kilkunastu bikerów maluje ściany, naprawia płoty i nosi zakupy. Po raz pierwszy od lat matka Miry się uśmiechała. Ale to nie tylko dom został odbudowany. Coś w klubie się zmieniło. Mira stała się cichym symbolem tego, co stracili i co odnaleźli na nowo. Stara lojalność, pogrzebana pod latami dumy, znowu rozbrzmiała w ich sercach. Zaczęli organizować charytatywne przejazdy, dostarczać jedzenie potrzebującym, zbierać fundusze dla weteranów, odwiedzać dzieci w szpitalach, zawsze z naszywkami na plecach, zawsze pamiętając, dlaczego zaczynali. A na każdym rajdzie, na samym przodzie, jechała Mira. Na starym motocyklu swojego ojca, odrestaurowanym przez tych samych mężczyzn, którzy kiedyś myśleli, że nie mają już o co walczyć. Widok młodej dziewczyny, niosącej imię ojca, dał im nowy cel. Ludzie w miasteczku zaczęli nazywać ją Małym Wilkiem. Kilka miesięcy później, podczas dorocznego zjazdu Iron Wolves, Tank wręczył Mirze coś owiniętego w materiał. W środku była nowa naszywka, wykonana na zamówienie. Napis brzmiał Legacy Rider, jeździec dziedzictwa. Poniżej, mniejszymi literami, córka Eli Riversa. Gdy mężczyźni patrzyli, jak przyżywa ją obok oryginalnej naszywki ojca, nie pozostało ani jedno suche oko. Mira spojrzała na nich i uśmiechnęła się lekko. Tata zawsze mówił, że naszywka nie daje ci siły. Przypomina ci, dla kogo jedziesz. Słowa odbiły się echem w cichej sali. W tej chwili każdy mężczyzna zrozumiał, że ich braterstwo nie trzyma się skóry i nici, lecz miłości, lojalności i odwagi, która nie musi ryczeć, by zostać usłyszaną.
Od tego dnia, gdziekolwiek jechali Iron Wolves, ludzie zauważali młodą dziewczynę wśród nich, tę, której kurtka opowiadała historię głośniejszą niż jakikolwiek silnik. Nie tylko niosła dziedzictwo ojca, tworzyła własne. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować Za Pozorami. Każde kliknięcie pomaga nam dzielić się prawdziwymi historiami o miłości, odkupieniu i człowieczeństwie. Zanim odejdziesz, napisz w komentarzu, czym jest dla ciebie lojalność. Czy spotkałeś kiedyś kogoś, czyja cicha siła cię zainspirowała? A gdy silniki Iron Wolves grzmiały po otwartej autostradzie, wiatr chwytał kurtkę Myry, a dwa naszyte symbole błyszczały w słońcu, przypomnienie, że dobroć, tak jak dziedzictwo, nigdy naprawdę nie znika.